Witam! Przedmiotem naszego dzisiejszego odcinka będzie Cola Orginal. Nasza cola jest zapakowana w taką oto podłużną butelkę. Nasza cola jest zapakowana w korek, który jest tutaj, oraz etykietę, na której mamy bardzo istotne informacje, takie jak nazwa, czyli Cola Orginal, wartość odżywcza, pojemność naszej coli, czyli 1,1 l. Mamy tutaj jeszcze kupione w Biedronce, przechowywanie oraz kod kreskowy. Teraz się nasz napój otworzymy. Mamy tutaj korek, który jest bardzo szczelnie zamknięty i teraz się nasz napój odpakujemy. Niestety podczas otwierania występują takie oto bańki. Naszej coli możemy się oczywiście napić. Wasze zdrowie. Dobre, polecam. Ciekawostki. W ramach drugiej ciekawostki sprawdzimy sobie, która cola lepiej reaguje. Czy cola Orginal, czy zwykła Coca-Cola. Sprawdzimy sobie te dwa oto testy. Na pierwszy ogień cola Orginal. Co jest kurwa? Żadnych kurwa reakcji? Co do chuja? Kurwa jebana mać. Chuja reaguje. Także nie zaliczamy. Teraz sobie sprawdzimy, czy zwykła cola oryginalna radzi sobie z testem Mentosów. Spróbujemy jeszcze raz. Jakieś reakcje są widoczne, jak możecie zobaczyć.
Dzięki temu eksperymentowi możemy wywnioskować to, że Cola Orginal jest mało gazowana od zwykłej Coca-Coli.
Podsumowując,
Cola Orginal z Biedronki naprawdę dobry przedmiot. Na pochwałę bierzemy to, że jest podobny smak do oryginalnej Coca-Coli i także zaliczymy fakt, że jest mega dobra oraz tania, a wady są takie, że nie reaguje podczas wrzucenia Mentosów, mało gazowana, więc odpowiednią oceną dla coli Orginal z Biedronki będzie 8 na 10.